Siema, jestem Midakyy i zapraszam was na kolejny odcinek z gry House Flipper. No a dzisiaj, tak jak wam obiecałem, będziemy remontować nasz domek niezasiedlony, o którym mnie prosiliście w poprzednich odcinkach z tej gry. Więc nie przedłużając, przejdźmy do tego domu. No i tak, od razu ustawiłem sobie ten dom jako nasze biuro i mamy nowe biuro. Właśnie wybrałeś nowe biuro, teraz będzie to twoje nowe biuro, wystarczy już tylko, że wybierzesz miejsce, gdzie położyć twój laptop. Do starego biura możesz się w każdej chwili przenieść, by je sprzedać z zyskiem. Ale my na razie nie będziemy sprzedawać nowego biura, a myślę, że laptop na razie położymy sobie w tym miejscu. No i tak, bo tutaj mamy bardzo dużo rzeczy, które mi się nie przydadzą raczej i no nie pasują moim zdaniem wystrojem do tego domku. Więc ja oczywiście sobie tu też wszystko posprzątam, posprzedaję, zmodyfikuję to wszystko i widzimy się tak naprawdę, jak tutaj wszystko już sprzedam, bo nie ma sensu, myślę, że pokazywać, jak ja wszystko sprzedaję i sprzątam, bo komu by się chciało to oglądać, więc widzimy się za chwilę. No i tak, właśnie skończyłem czyścić ten dom, wszystko tutaj wyrzuciłem do kosza, bo tu nic nie było potrzebne, wszystko było zbędne. Tu jeszcze można w sumie powyrzucać takie niepotrzebne rzeczy, bo widzę, że niektóre ominąłem. No i tak, o tutaj okien w sumie jeszcze nie umyłem, to umyję, nie zauważyłem ich wcześniej. No i tak, jedno okno, idziemy teraz do drugiego okna. No i właśnie tak to mniej więcej tutaj wygląda. Wszystko jest sprzedane. Na górze również nie pozostawiłem nic. I właśnie mniej więcej w ten sposób to wygląda, ale teraz trzeba jeszcze ten domek od zewnątrz wyczyścić. O, tutaj jeszcze jedno okno było, więc oczywiście je sobie wyczyścimy. A teraz wyjdziemy na dwór. Kupię drabinę i będziemy czyścić ten domek od góry, bo jak możecie zauważyć, o w tym miejscu jest po prostu syf, bo na przykład stąd, nie no, nie ma szans, no nie sięgnę. Więc kupujemy jakąś drabinę. Dobra, mamy drabinę, tylko mi się wydaje, że chyba tam nie wejdziemy, bo ona jest za mała. Zobaczmy, jak na przykład, oj, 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 oj. I tutaj skoczyć, nie, nie da rady, czyli musimy kupić rusztowanie. Dobra, takie zwykłe rusztowanie. Wchodzimy po nim sobie. Dobra, jesteśmy teraz na dachu i możemy sobie z tej strony wyczyścić ten domek. Bardzo ładnie, wszystko czyścimy tutaj. I wszystko ładnie zostało teraz wyczyszczone. Nie ma już żadnych brudów tutaj. Domek jest czyściutki, więc teraz możemy brać się za remontowanie tych wszystkich pomieszczeń. I chciałem jeszcze tutaj zacząć od tego, że ja bym sobie zmodyfikował to trochę i wyburzę te ściany i zrobimy takie przejście. To ma wyglądać mniej więcej tak, że tutaj będzie taka jakby, nie wiem, kurczę, jadalnia, że tak powiem, a po tej stronie będzie kuchnia. I mam nadzieję, że to dobrze będzie wyglądać, więc widzimy się, jak ja te wszystkie ściany wyburzę stąd sobie. No i tak, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tu będzie takie przejście. Ale tutaj, co my mamy tutaj?
Taką łazienkę jakby. Ale jakby to wyglądało? Teraz to jest pytanie. W sumie może to tak zostać, w razie czego najwyżej bym to znowu zmodyfikował. A na razie niech zostanie jak zostanie, tylko tutaj by się przydało jeszcze ścianę postawić, bo o, teraz wygląda to lepiej. No i myślę, że tutaj pomalujemy to pomieszczenie, albo najpierw nie, zaczniemy od paneli. Panele, panele, takie szare panele, zobaczmy, jakby one wyglądały w tym tutaj miejscu. Całkiem nieźle, całkiem nieźle, więc myślę, że można zrobić całą podłogę z tych paneli gdzieś dotąd. A od tej części będzie ta część kuchenna. Zobaczmy, czy to będzie równo. No, tak na oko jest równo, mi się wydaje. Więc teraz weźmiemy jakieś kafelki. Dobra, musimy jednak wpisać płytki, więc zobaczmy. O, zobaczcie, takie płytki do kuchni. No idealnie moim zdaniem. Będą tutaj pasować według mnie. I teraz pomalujemy te pomieszczenia, nie wiem jakim kolorem. Dobra, szukałem, szukałem i znalazłem taką ładną farbę, taki jakby lekki niebieski i no według mnie wygląda ładnie, więc będziemy malować to pomieszczenie właśnie tą farbą. O, w ogóle dostałem właśnie nowy punkt umiejętności, więc zaraz sobie go wykorzystamy. To jeszcze tutaj troszkę pomaluję. Okej, może być i możemy sprawdzić teraz. O, tutaj jeszcze mamy, no to weźmiemy sobie tu, bo i tak już nie mamy innych rzeczy do roboty w negocjacjach. A tutaj mniejsze zużycie farby o 40% sobie damy. Dzięki czemu taka puszeczka może nam starczyć na dłużej. No i dobra, no w sumie widzimy się, jak pomaluję te całe pomieszczenie i będziecie mogli ocenić w komentarzu, czy dobrze to wygląda, czy może jednak byście zmienili ten kolor na jakiś inny. Tak sobie teraz pomyślałem, czy może tych dwóch pomieszczeń nie dać na dwa różne kolory, bo moim zdaniem kuchnia wygląda nieźle, a z tej strony byśmy dali jakiś inny kolor. Albo dobra, pomalujemy tym samym. Nie będę już tutaj szukał teraz innych kolorów. I tak wygląda to całkiem nieźle. I dobra, właśnie już kończymy powoli malowanie, skończone jest wszystko, więc sprzedamy sobie teraz te puszeczki. No i tak, zobaczmy, no. Moim zdaniem wygląda to całkiem spoko. Możecie napisać w komentarzu i ocenić, czy według was to wam się podoba, czy może jednak byście coś tutaj zmienili. Ja na razie zostanę przy tej opcji, która jest obecnie. I teraz wziąłbym się za robienie kuchni, a zacząłbym od oświetlenia w sumie. Więc tutaj na początku jakieś włączniki oczywiście, a teraz damy żyrandol na przykład. Żyrandol, żyrandol. Tak po środku mniej więcej. Z tej strony damy żyrandol i z tej strony damy żyrandol. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
No, jest na pewno jasno, nie można powiedzieć, że nie jest jasno. No a skoro jest jasno, to teraz przydałoby się zrobić jakąś kuchnię i poszukać jakichś szafek do kuchni. Myślę, że mniej więcej właśnie taki kolor raczej tych szafek będzie wyglądał tutaj całkiem nieźle, tylko jakbym mógł to zrobić, żeby to ładnie wyglądało. W ogóle fajnie, że możemy to otwierać. Zobaczmy, tutaj na razie jeszcze z tej strony, okej, może być. I teraz tak, zlew damy tutaj, dobrze, jest równo. I tak, możemy jeszcze dać szafki wiszące, to one niech będą, no tak na samej górze to niezbyt, ale gdzieś w tym miejscu będzie git. Jeszcze z tej strony damy, z tej strony też dam szafkę i będzie ona akurat idealnie mieściła się co do tego okna. No i teraz to już myślę po prostu, że damy tutaj sobie takie zakończenie tych szafek. Teraz je połączymy. O, idealnie się wszystko zmieściło tutaj. Po tej stronie damy jakąś lodóweczkę. Powiedzmy, że tutaj będzie lodóweczka. O, okej, tutaj jest dobrze. I teraz tak, teraz damy jakąś kuchenkę gdzieś, więc myślę, że ją sobie damy tutaj. No i teraz, skoro mamy kuchenkę, to jakiś okap kuchenny też by się przydało zamontować. Powiedzmy, że mniej więcej tutaj jest według mnie dobrze, chociaż to dosyć dziwnie wygląda. Zobaczmy, jakby to wyglądało z szafeczką jeszcze jedną. Szafeczka tutaj też mieści się idealnie, dzisiaj wszystko mi idealnie wychodzi, a lodóweczkę byśmy dali sobie w tym miejscu. Czemu ja tu jej nie... Aha, bo tutaj jest, kurczę, szafka wisząca. To jak ja bym mógł to teraz zrobić? Chyba że tutaj dam lodówkę po prostu. No może być. I tutaj dałbym jeszcze żaluzję na te okna. Pięknie żaluzje są, więc teraz damy jakieś dekoracje, na przykład jakiś zegarek. Aha, musimy wpisać zegar po prostu, bo inaczej nam nie wyszuka. I zegar damy na przykład gdzieś tutaj i wygląda ok. Teraz damy tu gdzieś jakąś mikrofalówkę i myślę, że widzimy się, jak już to będzie wszystko ozdobione. No i tak, właśnie w ten sposób prezentuje się kuchnia. Możecie ją ocenić, czy wam się podoba. Tutaj dodałem kilka dekoracji, tu jakiś czajnik, jakieś deski do krojenia, tutaj dałem jakieś ozdoby w tych szafeczkach, żeby ładnie wyglądało. No i oczywiście jakiś kosz, obrazek, no i moim zdaniem kuchnia wygląda ładnie. Możecie ją ocenić, a my teraz będziemy robić tą jadalnię, że tak to nazwę. Więc oczywiście ja zabieram się już do roboty. Zobaczmy, jadalnia. Jakiś fajny stół byśmy sobie mogli znaleźć. Na przykład właśnie taki duży stół będzie wyglądał moim zdaniem fajnie. Więc teraz znajdźmy jakieś ładne krzesła, które mogłyby pasować do tego stołu. O, na przykład takie krzesła. Zobaczmy, raz, dwa, 3 i 4. O, I wygląda to bardzo ładnie moim zdaniem. Tutaj jeszcze właśnie ten dywanik wcześniej dodałem, żeby dodać takiego klimatu fajnego. No a teraz tutaj dodajmy jakieś dekoracje, więc poszukam sobie czegoś fajnego i zaraz do was wrócę. No i tak, wygląda to mniej więcej tak, że dałem tutaj talerzyki, filiżanki, trochę ciasta i w sumie to już chyba na tyle. Teraz pododaję jeszcze jakieś obrazy, może jakieś roślinki. I w sumie to będzie na tyle. Tutaj pomyślałem, że w rogu można jeszcze taką pufę postawić, bo całkiem pasuje tutaj. Jest tu też strasznie pusto, tak moim zdaniem. No i tak, z racji tego, że było tutaj tak pusto, postanowiłem postawić takie trzy duże roślinki. Tutaj postawiłem jakiś obraz, jakiś jabłek. Tutaj jakieś ładne zdjęcie, bo mi się podobało. Tutaj też ładne zdjęcie, bo mi się podobało. No i ogólnie to wszystko prezentuje się w ten sposób. Możecie ocenić, jak wam się podoba to pomieszczenie. No i jest to w sumie duża kuchnia. Osobiście moim zdaniem podoba mi się bardzo. Możecie napisać w komentarzu, czy wam też, a ja przechodzę teraz do kolejnego pomieszczenia. O, w ogóle zauważyłem dopiero, że ja tu mam lampę na dworzu. I mogę sobie ją w ogóle regulować, jak bardzo mocno ma świecić. Interesujące to jest, to też mogę? Tego już chyba nie mogę. No, ale w sumie to ciekawe jest, że tą lampą mogę sobie tak regulować. No i tak, myślę, że teraz weźmiemy się za to pomieszczenie, no bo tutaj taka mała, mała łazienka będzie całkiem git. Więc odkręcamy na sam początek te śruby, które tutaj są przykręcone. Tutaj też musimy je odkręcić. Odkręcone ładnie, tutaj już akurat nie trzeba, ale trzeba to na pewno zrobić, żeby te pomieszczenie wyglądało ładniej. Więc weźmiemy sobie białą farbę, bo tutaj akurat do łazienki będzie biały pasował. Tutaj, kurde, S weźmiemy sobie, bo tutaj nie wymaga to dużo farby raczej. No i ja zaczynam malować to pomieszczenie i widzimy się klasycznie za chwilę. No i teraz dajemy tutaj takie płyteczki. No i ładnie tutaj wszystko pasuje, więc ja sprzedaję już tą farbę i teraz tak, zobaczmy, umywalka, więc weźmiemy sobie jakąś umywalkę. Umywalka, umywalka, czy taka umywalka tutaj będzie pasować? No nie za bardzo. Okej, ale taka już pasuje moim zdaniem dużo bardziej. No i mamy elegancko wszystko. A właśnie, w ogóle zapomniałem o oświetleniu, które też jest oczywiście ważne. No i tutaj myślę, że taka duża lampa sufitowa, zobaczmy, świeci bardzo ładnie. I teraz tak, prysznic i toaleta. Najpierw sobie zamontuję tutaj prysznic i właśnie prysznic został zamontowany, więc teraz zostało tylko toaleta, dobrze? Oj, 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 chwila. Albo najpierw w ogóle jeszcze zamontujmy sobie tutaj grzejnik łazienkowy, bo postanowiłem, że czemu nie, że grzejnik też tutaj powinien być i mamy dzięki temu nowy punkt umiejętności i zobaczmy. A weźmy sobie gipsowanie szybsze o 100%, bo czemu nie? Chyba nawet jeszcze nie, no gipsowałem coś raz chyba, albo dwa razy. No w sumie to już nie pamiętam, ale kurde, jak znaleźć taką zwykłą toaletę? Okazało się, żeby znaleźć taką zwykłą toaletę, to musiałem wpisać po prostu WC. Nie wiem, czemu nie mogę z tej strony postawić tej toalety.
Bardzo mi się to nie podoba, ale chyba niestety muszę z tej strony, bo gra mi nie pozwala inaczej, no trudno się mówi. No i teraz oczywiście pozostało mi tylko jakieś takie dodatkowe dekoracje do tej łazienki zamontować, czy tam po prostu kupić. No i oczywiście klasycznie widzimy się za chwilę. No i myślę, że tutaj toalety nie ma już więcej co pchać, wszystko jest, więc wychodzimy, tylko jeszcze tutaj drzwi zamontujemy. I tak, dajemy tutaj elegancko, czy to jest równiutko? Chyba tak, równiutko jest, dobra, zamontowane. Toaleta prezentuje się moim zdaniem ładnie i możemy teraz z niej wyjść i przejść do kolejnych pomieszczeń. Korytarz moim zdaniem ja bym zostawił taki, jaki jest, bo on wygląda całkiem spoko moim zdaniem. Nie widzę sensu go remontować, ale widzę już sens na pewno wyremontowania tego pomieszczenia, bo ono już nie wygląda tak dobrze jak ten korytarz. Więc zacznijmy sobie od nowych paneli i połóżmy je w ten sposób, ok, może być. Wygląda to całkiem spoko. I teraz panele jeszcze ścienne bym położył, bo tutaj chciałem zrobić salon i chciałem, żeby po jednej stronie były takie jakieś ładne panele ścienne, a po drugiej bym położył po prostu farbę zwykłą. Więc raz, dwa, trzy i mam nadzieję, że mi starczy tych paneli, chociaż może nie, 4 z 5 kupimy. I mam nadzieję, że mi ich starczy, bo po tej stronie chciałem dać panele, a po drugiej pomalować farbą, więc widzimy się za chwilę, jak już to wszystko położę. I właśnie o coś takiego mi chodziło i teraz damy sobie tym kolorkiem i zobaczę zaraz, jak będzie to wyglądać. Mam nadzieję, że wyjdzie to dosyć dobrze. No i tak, moim zdaniem wygląda to fajnie. I teraz tak, dajmy tutaj jakiś grzejnik i zamontujmy sobie tutaj ten kaloryfer teraz. Wcześniej go w ogóle niechcący chyba sprzedałem. I teraz tak, tutaj z tej strony jakąś taką sofę damy. O, na przykład z tej strony będzie sofa, ale chwila, nie, bo to będzie dosyć kiepsko wyglądać, więc damy tą sofę może tak za grzejnikiem, albo gdzieś tutaj w rogu tak bardziej. Dobra, to będzie tutaj, a tutaj będzie telewizor. Oho, ho, no to bym se kupił telewizor. Ja w ogóle teraz się dopiero skapnąłem, że ja w ogóle już nie mam pieniędzy. I co ja teraz w sumie zrobię? No myślę, że na razie zakończyłbym sobie ten odcinek, a resztę domku byśmy sobie skończyli w kolejnym odcinku i poza odcinkiem postaram się dorobić jakoś trochę więcej tej kasy, żeby już mieć pewność, że nie będę musiał kończyć odcinka tak jak teraz, bo ja kompletnie nie zwracałem nawet uwagi na to, ile ja mam pieniędzy obecnie. No a potem wychodzi jak wychodzi, jak się nie patrzy. No ale dobra, no. Co ja zrobię teraz? I tak siedzę już tutaj godzinkę około, więc jeżeli oczywiście wam się spodobało, możecie ocenić te pomieszczenia. No i co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej gry. No a z mojej strony to będzie już tyle. Trzymajcie się cieplutko, do następnych odcinków, no i siema!
We are heroes tonight.